Witam. Witam, witam. Ogólnie. No, witam. Ogólnie dobrze się czuję. To wszystko. Akurat wracam do domu i czekam na autobus. Ogólnie mam informację do was tego typu, bo już dopiero wracam do domu. Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia osiem ogólnie. Jakbyście chcieli zamawiać sobie pozdrowienia tego typu. To ciekawe, czy ktoś z mBanku da pozdrowienia. Ciekawy jestem. Nie, żarty żartami ogólnie. Kto chce mieć pozdrowienie jeszcze dzisiaj, no bo jutro jest sobota, to zapraszam tych ludzi, którzy są z mBanku. Ciekawy jestem, ilu tu zrobi pozdrowienie, czyli zamówienie inaczej. Dlatego tak myślę. Zrobię dla was coś takiego, taką niby teścik. Ja będę zliczał tego typu, ilu osób, osób z mBanku będzie chciało pozdrowienia. Ciekawy jestem, bardzo jestem ciekawy. No bo wiadomo, jutro jest sobota. Nie ma żadnych przelewów. Krótko na temat. Piszcie na pri tego, ci co są z mBanku. Zobaczymy, kto tu, co i jak.
Czy jesteście wierni fanami, czy po prostu pitolicie trzy po trzy. Zobaczymy. Czekam na to, na wasze efekty tego z mBanku. Ciekawy jestem. Bardzo jestem ciekawy. To jest taki mały teścik dla was. Bęk.